Nie jesteśmy aniołami, wykonujemy tylko ich robotę. Duchowość jezuitów, Krzysztof Mądel SJ. Bardzo polecam i pozdrawiam ojców z okładki Andrzeja i Wojtka. Od byłego magisowca. O proszę, wskutek braku umiaru dobro zamienia się w zło, a cnota w wadę. Chcę i nie chcę nie mieszkają w naszym domu. W taki sposób należy bronić Stolicy Apostolskiej i pociągać ludzi do prawdziwego jej posłuszeństwa, by wskutek nierozważnej jej obrony nie uważano nas za papistów i nie odmawiano nam zaufania. Gorliwość w zwalczaniu herezji winna być taka, by heretykom jako ludziom okazywać miłość, pragnienie ich zbawienia i współczucie. Wszystek miód, jaki można zebrać z kwiatów świata, nie ma w sobie tak wielkiej słodyczy jak żółć i ocet Pana naszego Jezusa Chrystusa. Synu mój, chcę, żebyś był uśmiechnięty i radosny w Panu. Zakonnik nie ma bowiem żadnej przyczyny do smutku, a wiele do radości. A żebyś zawsze mógł być pogodny i radosny, bądź zawsze pokorny i posłuszny. Z Bogiem, bracia, błogosławionej niedzieli.